Wieża Jaskółki. Taśma dziesiąta, ścieżka druga. To, co jeszcze przed chwilą brał za leżące u podnóży stalagmitów okrągłe głazy, teraz wybałuszało na niego wielkie, jarzące się ślepia. W zbitej masie szaroburych, pokrytych kurzem kudłów otwierały się ogromne paszczęki i błyskały stożkowate kły. Barbegazi. Szedł wolno, a stąpał uważnie. Barbegazi były wszędzie. Duże, średnie i małe leżały na jego drodze, ani myśląc ustąpić. Jak do tej pory zachowywały się nad wyraz spokojnie. Nie był jednak pewien, co będzie, gdy na któregoś nadepnie. Stalagnaty były jak las. Nie sposób było iść prosto. Musiał kluczyć. Z góry, z najeżonego igłami sopleńców sklepienia, kapała woda. Barbegazi, zjawiało się ich coraz więcej, towarzyszyły mu w marszu, turlając się i tocząc po spągu. Słyszał ich monotonne gaworzenie i sapanie. Czuł ich ostry, kwaśny zapach. Musiał się zatrzymać. Na jego drodze, między dwoma stalagmitami, w miejscu którego ominąć nie mógł, leżał spory echinops, najeżony masą długich kolców. Geralt przełknął ślinę. Wiedział aż nadto dobrze, że echinops potrafi strzelać kolcami na odległość dziesięciu stóp. Kolce miały szczególną właściwość. Wbite w ciało łamały się, a ostre końcówki wnikały i wędrowały coraz głębiej i głębiej, aż wreszcie dosięgały jakiegoś wrażliwego organu. Wiedźmin głupi, usłyszał z mroku. Wiedźmin tchórzliwy, ma stracha, ha, ha, ha. Głos brzmiał osobliwie i obco. Ale Geralt słyszał już takie głosy. Nie jeden i nie dwa razy. Tak mówiły istoty nieprzyzwyczajone do porozumiewania się za pomocą mowy artykułowanej. Przez to dziwnie akcentujące i intonujące, nienaturalnie przeciągające sylaby. Wiedźmin głupi, Wiedźmin głupi. Powstrzymał się od komentarza. Zagryzł wargi i ostrożnie przeszedł obok Echinopsa. Kolce potwora zafalowały jak macki ukwiału, ale tylko na moment. Potem Echinops znieruchomiał i znów zaczął przypominać wielką kępę bagiennej trawy. Dwa ogromne barbegazi przetoczyły się przez jego drogę, szwargocząc i powarkując. Z góry, spod sklepienia, dobiegł łopot błoniastych skrzydeł i syczący chichot, nieomylnie sygnalizujący obecność liścionosów i vespertylów.
Przyszedł tutaj morderca, zabijacz, wiedźmin. Rozległ się w mroku ten sam głos, który słyszał uprzednio. Wlazł tutaj, ośmielił się, ale nie ma miecza zabijacz. To jak chce zabijać? Wzrokiem? Ha, ha! A może, rozległ się drugi głos z jeszcze bardziej nienaturalną artykulacją, to my jego zabijać, ha? Barbegazi zagaworzyły głośnym chórem. Jeden, wielki jak dojrzała dynia, przytoczył się bardzo blisko i kłapnął zębami tuż przy piętach Geralta. Wiedźmin stłumił cisnące się na wargi przekleństwo. Poszedł dalej. Ze stalaktytów kapała woda, dzwoniąc srebrzystym echem. Coś uczepiło się jego nogi. Powstrzymał się, by nie odtrącić gwałtownie. Stworek był nieduży, niewiele większy od psa Pekińczyka, a trochę też Pekińczyka przypominał. Z oblicza. Z reszty przypominał małpkę. Geralt nie miał pojęcia, co to jest. W życiu nie widział niczego podobnego. Wiedźmin! Wyartykułował wizgliwie, ale wcale wyraźnie Pekińczyk, kurczowo wczepiony w but Geralta. Wiedźmin min, sukin syn! Odczep się, rzekł przez zaciśnięte zęby. Odczep się od buta, bo kopnę cię w dupę. Barbegazi zagaworzyły głośniej, gwałtowniej i groźniej. W ciemnościach coś zaryczało. Geralt nie wiedział, co to było. Brzmiało jak krowa, ale Wiedźmin szedł o każdy zakład, że krowa to nie była. Wiedźmin, sukin syn! Puść mój but, powtórzył z trudem, panując nad sobą. Przyszedłem tu bezbronny, w pokoju. Przeszkadzasz mi. Urwał i zakrztusił się falą obrzydliwego fetoru, od którego oczy łzawiły, a włosy zwijały się w kędziorki. Wpity w jego łydkę pekińczyko podobny stworek wybałuszał oczy i defekował mu prosto na but. Ohydnemu smrodowi towarzyszyły jeszcze ohydniejsze odgłosy. Zaklął adekwatnie do sytuacji i odepchnął nogą nachalne stworzonko. Dużo delikatniej niż należało, ale i tak stało się to, czego oczekiwał. Kopnął małego! Zaryczało coś z ciemności ponad huraganowym wręcz szwargotaniem i skowytem Barbegazi. Kopnął małego! Skrzywdził mniejszego od siebie!
Najbliższe Barbegazi przyturlały mu się do samych nóg. Poczuł, jak ich sękate i twarde jak kamienie łapska chwytają go i unieruchamiają. Nie bronił się. Był zupełnie zrezygnowany. A w futro największego i najbardziej agresywnego wytarł obfajdany but. Ciągnięty za ubranie usiadł. Coś wielkiego zsunęło się po stalagnacie, zeskakując na spąg. Od razu wiedział, co to jest. Pukacz. Krępy, pękaty, kosmaty, krzywonogi, szeroki w barach chyba na sążeń, z rudą brodą, która była jeszcze szersza. Zbliżaniu się pukacza towarzyszyły wstrząsy gruntu. Jak gdyby to nie pukacz się zbliżał, ale perszeron. Zrogowaciałe i szerokie stopy potwora miały, jakkolwiek by to śmiesznie brzmiało, po półtorej stopy długości każda. Pukacz pochylił się nad nim i zionął wódką. Szelmy pędzą tu samogon, pomyślał machinalnie Geralt. Uderzyłeś mniejszego od siebie, Wiedźminie, wyśmierdział mu w twarz pukacz. Bez dania racji zaatakowałeś i skrzywdziłeś małe, łagodne, niewinne stworzonko. Wiedzieliśmy, że nie można ci ufać. Jesteś agresywny. Masz instynkty mordercy. Ilu naszych zabiłeś, kanalio? Nie uznał za celowe odpowiadać. O! Pukacz jeszcze mocniej zionął na niego przetrawionym alkoholem. Od dziecka o tym marzyłem. Od dziecka. Wreszcie spełniło się moje marzenie. Spójrz w lewo. Spojrzał jak kto głupi i dostał prawą pięścią w zęby tak, że ujrzał wielką jasność. O! Pukacz wyszczerzył z gęstwy śmierdzącej brody wielkie krzywe zębiska. Od dziecka o tym marzyłem. Spójrz w prawo. Dosyć. Rozległ się gdzieś z głębi jaskini głośny i dźwięczny rozkaz. Dosyć tych igraszek i figli. Proszę go puścić. Geralt wypluł krew z rozciętej wargi. Obmył but w strumyczku ściekającej po skale wody. Skunks z facjatą Pekińczyka szczerzył się na niego szyderczo, ale z bezpiecznej odległości. Pukacz też się szczerzył, masując pięść. Idź, Wiedźminie, zawarczał. Idź do niego, skoro cię wzywa. A ja poczekam, bo przecież to tędy będziesz musiał wracać.
Jaskinia, do której wszedł, o dziwo, była pełna światła. Przez otwory w jeżącym się od sopleńców sklepieniu wpadały krzyżujące się słupy jasności, wydobywające ze skał i naciekowych formacji ferię blasków i kolorów. W powietrzu wisiała tu nadto płonąca jasnością magiczna kula, wspomagana refleksami kwarcu w ścianach. Mimo całej tej iluminacji kraniec jaskini ginął w mroku. W perspektywie kolumnady stalagnatów czaiła się czarna ciemność. Na ścianie, którą natura wręcz przygotowała do tego celu, powstawało właśnie olbrzymie naskalne malowidło. Artystą malarzem był wysoki, jasnowłosy elf, ubrany w przybrudzoną farbą opończę. W magiczno-naturalnym blasku jego głowę wydawała się otaczać świetlista gloria. Usiądź. Elf, nie odrywając wzroku od malowidła, ruchem pędzla wskazał Geraltowi głaz. Nie zrobili ci krzywdy? Nie, raczej nie. Musisz im wybaczyć. Faktycznie. Muszę. Są trochę jak dzieci. Strasznie cieszyli się na twoje przyjście. Zauważyłem. Elf dopiero teraz spojrzał na niego. Usiądź, powtórzył. Za chwilę będę do twojej dyspozycji. Już kończę. Tym, co elf kończył, było stylizowane zwierzę. Prawdopodobnie bizon. Na razie gotów był jedynie jego kontur. Od imponujących rogów po nie mniej wspaniały ogon. Geralt usiadł na wskazanym głazie i poprzysiągł sobie być cierpliwy i pokorny. Do granic możliwości. Elf, cichuteńko pogwizdując przez zaciśnięte zęby, zanurzył pędzelek w miseczce z farbą i szybkimi ruchami pokolorował swego bizona na fioletowo. Po chwili namysłu namalował na boku zwierzęcia tygrysie pręgi. Geralt przyglądał się w milczeniu. Wreszcie elf cofnął się o krok, podziwiając naskalny fresk, przedstawiający już całą scenę myśliwską. Fioletowego i pręgowatego bizona ścigały w dzikich podskokach chude, zarysowane niedbałymi ruchami pędzla figurki ludzi z łukami i dzidami. Co to ma być? Nie wytrzymał Geralt. Elf spojrzał na niego przelotnie, wkładając czysty koniec pędzelka do ust. Jest to, oznajmił, prehistoryczne malowidło wykonane przez pierwotnych ludzi, którzy mieszkali w tej jaskini przed tysiącami lat i zajmowali się głównie polowaniem na dawno już wymarłe fioletowe bizony. Niektórzy z prehistorycznych łowców byli artystami. Odczuwali głęboką potrzebę artystycznego odreagowania, uwiecznienia tego, co im w duszach grało.
Fascynujące. Pewnie, że tak, zgodził się elf. Wasi uczeni od lat łażą po jaskiniach i szukają śladów praczłowieka. A ilekroć znajdą takowe, są niepomiernie zafascynowani. Znajdują bowiem dowód na to, że na tym lądzie i w tym świecie zarazem nie jesteście przybłędami. No, dowód na to, że wasi przodkowie zamieszkiwali tu od wieków. Do ich spadkobierców zatem ten świat należy. A cóż, każda rasa ma prawo do jakichś tam korzeni. Nawet wasza, ludzka, której korzeni trzeba wszak szukać na czubkach drzew. <laughs> Hehe, śmieszny kalambur, nie uważasz? Wart epigramatu. Lubisz lekką poezję? Jak myślisz, co by tu jeszcze dorysować? Dorysuj praludzkim łowcom wielkie wzwiedzione fallusy. To jest myśl. Elf zanurzył pędzelek w farbce. Kult falliczny był typowy dla prymitywnych cywilizacji. Może to również posłużyć powstaniu teorii, że rasa ludzka ulega fizycznej degeneracji. Przodkowie mieli fallusy jak maczugi. Potomkom zostały śmieszne, szczątkowe kutasiki. Dziękuję, Wiedźminie. Nie ma za co. Ot, grało mi w duszy. Farba wygląda bardzo świeżo jak na prehistoryczną. Za trzy cztery dni barwy zblakną pod wpływem soli, którą wydziela ściana, i marunek zrobi się tak prehistoryczny, że proszę siadać. Wasi uczeni posikają się z radości, gdy to zobaczą. Żaden, głowę daje, nie pozna się na mojej krotochwili. Pozna się. A to jakim sposobem? Przecież nie wytrzymasz, by nie podpisać arcydzieła. Elf zaśmiał się sucho. Celnie. Rozszyfrowałeś mnie bezbłędnie. Ech, ogniu próżności. Jakże trudno artyście ugasić cię w sobie. Ja już podpisałem malowidło tutaj. To nie jest ważka? Nie, to ideogram oznaczający moje imię. Nazywam się Krewan Espań Eb Kaomhan Macha. Dla wygody używam aliasu Awalach. I tak też możesz zwracać się do mnie. Nie omieszkam. Ciebie zaś zwą Geraltem z Rivii. Jesteś wiedźminem. Aktualnie nie gromisz jednak potworów i bestii, zajęty poszukiwaniem zaginionych dziewcząt. Zadziwiająco szybko rozchodzą się wieści. Zadziwiająco daleko i zadziwiająco głęboko. Podobno przewidziałeś, że zjawię się tutaj. Umiesz tedy przepowiadać przyszłość, jak rozumiem. Przepowiadać przyszłość? Awalach wytarł ręce w szmatkę. Potrafi każdy. I każdy to robi, bo to wszakże łatwe. Nie jest żadną sztuką przepowiadać. Sztuką jest przepowiadać trafnie. Wywód zgrabny i wart epigramatu. Ty, jasna rzecz, umiesz przepowiadać trafnie?
Nader często. Ja, drogi Geralcie, umiem sporo i wiem sporo. Wskazuje zresztą na to mój, jak to powiedzielibyście wy, ludzie, tytuł naukowy. W pełnym brzmieniu En Saverne. Wiedzący. W samej rzeczy. I zechcący, mam nadzieję, podzielić się wiedzą. Avallac'h milczał przez chwilę. Podzielić się, powiedział wreszcie przeciągle. Z tobą. Wiedza, mój drogi, to przywilej, a przywileje dzieli się tylko z równymi sobie. A dlaczegoż to niby ja, elf, wiedzący, członek elity, miałbym dzielić się czymkolwiek z potomkiem istoty, która zjawiła się we wszechświecie zaledwie pięć milionów lat temu, wyewoluowawszy z małpy, szczura, szakala czy innego ssaka. Istoty, która potrzebowała coś około miliona lat na odkrycie, że za pomocą dwóch włochatych rąk może dokonać jakiejś operacji ogryzioną kością. Po czym wetknęła sobie tę kość w odbytnicę i zakwiliła ze szczęścia. Elf zamilkł, odwróciwszy się i utkwiwszy oczy w swoim malowidle. Dlaczegoż to? Powtórzył. Ośmielasz się sądzić, że podzielę się z tobą jakąkolwiek wiedzą? Człowieku, powiedz mi. Geralt wytarł but z resztek gówna. Może dlatego, odrzekł sucho, że to nieuniknione. Elf odwrócił się gwałtownie. Co? Zapytał przez zaciśnięte zęby. Jest nieuniknione. Może to, Geraltowi nie chciało się podnosić głosu, że minie parę dalszych lat i ludzie po prostu wezmą sobie każdą wiedzę, nie bacząc, czy ktoś zechce dzielić się nią z nimi, czy nie. W tym także i wiedzę o tym, co ty, elf i wiedzący, sprytnie ukrywasz za naskalnymi freskami. Licząc na to, że ludzie nie zechcą rozwalać kilofami tej ściany, zamalowanej fałszywym dowodem praludzkiego imienia. Co? Mój ty ogniu próżności. Elf parsknął. Wcale wesoło. O tak, powiedział, próżnością iście posuniętą do głupoty byłoby mniemać, że czegoś nie rozwalicie. Rozwalicie wszystko. Tylko co z tego? No co z tego, człowieku? Nie wiem. Powiedz mi. A jeśli nie uznasz za stosowne, to sobie pójdę. Najchętniej innym wyjściem, bo przy tamtym czekają na mnie twoi swawolni kompani, pragnący nadwyrężyć mi parę żeber.
Proszę. Elf gwałtownym ruchem rozpostarł ręce, a ściana skalna rozwarła się ze zgrzytem i trzaskiem, brutalnie dzieląc fioletowego bizona przez pół. A wyjdź tędy. Stąpaj ku światłu. W przenośni czy dosłownie. To z reguły właściwa droga. Szkoda trochę, mruknął Geralt. Mam na myśli fresk. Żartujesz chyba, powiedział po chwili milczenia elf, zadziwiająco wręcz łagodnie i przyjaźnie. Freskowi nic nie będzie. Identycznym zaklęciem zamknę skałę. Nawet śladu rysy nie zostanie. Chodź. Wyjdę z tobą. Przeprowadzę cię. Doszedłem do wniosku, że mam ci jednak coś do powiedzenia i do pokazania. Wewnątrz panowała ciemność. Ale Wiedźmin z miejsca wiedział, że jaskinia jest ogromna. Poznał to po temperaturze i ruchu powietrza. Żwir, po którym szli, był mokry. Avallach wyczarował światło. Elfią modą, tylko gestem, bez wypowiadania zaklęcia. Jarząca się kula wzleciała ku sklepieniu. Formacje kryształu górskiego w ścianach groty zapłonęły miriadem refleksów i lśnień. Zatańczyły cienie. Wiedźmin westchnął mimo woli. Nie pierwszy raz widział elfie rzeźby i posągi, ale za każdym razem wrażenie było takie samo, że zastygłe w pół ruchu, w pół drgnienia postaci elfów i elfek nie są dziełem dłuta rzeźbiarza, lecz efektem potężnego czaru, zdolnego zmienić żywą tkankę w biały marmur z Amil. Najbliższa statua przedstawiała elfkę siedzącą na podkurczonych nogach na bazaltowej płycie. Elfka odwracała głowę, jak gdyby zaalarmowana szmerem zbliżających się kroków. Była zupełnie naga. Biały i wygładzony do mlecznego blasku marmur sprawiał, że wręcz czuło się emanujące z posągu ciepło. Avallach zatrzymał się i oparł o jedną z kolumn wytyczających drogę wśród alei posągów. Po raz drugi, odezwał się cicho, błyskotliwie mnie rozszyfrowałeś, Geralcie. Tak, miałeś rację. Bizonie malowidło na skale to był kamuflaż, mający zniechęcić do rozkuwania i przebijania ściany. Mający uchronić to wszystko tutaj przed grabieżą i dewastacją. Każda rasa, elfia również, ma prawo do korzeni. To, co widzisz, to są nasze korzenie. Stąpaj proszę ostrożnie. To jest w gruncie rzeczy cmentarz.
Tańczące po górskich kryształach refleksy światła wydobywały z mroku dalsze szczegóły. Za aleją posągów widać było kolumnady, schody, amfiteatralne krużganki, arkady i perystyle. Wszystko z białego marmuru. Chcę, podjął Awalach, zatrzymując się i wskazując dłonią, by to przetrwało. Nawet gdy my odejdziemy, gdy cały ten kontynent i cały ten świat znajdzie się pod milową warstwą lodu i śniegu. Tir na Bea Araine przetrwa. Odejdziemy stąd, ale kiedyś tu powrócimy. My, elfy. Przyrzeka nam to Aen i Tilienthpath, proroctwo Itlinne Egli ab Evenien. Wy naprawdę w nią wierzycie? W tę wierzbę? Aż tak głęboki jest wasz fatalizm? Wszystko. Elf nie patrzył na niego, lecz na marmurowe kolumny pokryte delikatną jak pajęczyna płaskorzeźbą. Zostało przewidziane i wyprorokowane. Wasze przybycie na kontynent, wojny, przelew elfiej i ludzkiej krwi, wzrastanie waszej rasy, dekadencję naszej, walkę władców północy i południa i powstanie oto król południa przeciw królom północy i zaleje ich ziemię jak powódź. Będą oni zdruzgotani, a narody ich zniszczone. I tak zacznie się zagłada świata. Pamiętasz tekst Itliny, Wiedźminie? Kto jest daleko, umrze od zarazy. Kto jest blisko, padnie od miecza. Kto uchowa się, umrze z głodu. Kto przetrwa, tego zgubi mróz. Albowiem nadejdzie Tedd Deireádh, czas końca, czas miecza i topora, czas pogardy, czas białego zimna i wilczej zamieci. Poezja. Wolisz mniej poetycko? Wskutek zmiany kąta padania promieni słonecznych przesunie się i to znacznie granica wiecznej zmarzliny. Te góry zmiażdży i odepchnie daleko na południe sunący z północy lód. Wszystko przysypie biały śnieżek, warstwą grubą na ponad milę i zrobi się bardzo, ale to bardzo zimno. Będziemy nosić ciepłe gacie, zapowiedział bez emocji Geralt. Kożuszki i futrzane czapki. Z ust mi to wyjąłeś, zgodził się spokojnie elf. I w tych gaciach i czapkach przetrwacie, by któregoś dnia wrócić tu, kopać doły i szperać w tych jaskiniach, by niszczyć i kraść. Wierzba Itliny tego nie mówi. Ale ja to wiem. Nie sposób całkowicie zniszczyć ludzi i karaluchów. Zawsze zostanie co najmniej parka.
Co do nas, elfów, Itlina jest bardziej zdecydowana. Ocaleją tylko ci, którzy pójdą za jaskółką. Jaskółka, symbol wiosny, jest wybawicielką, tą, która otworzy zakazane drzwi, wskaże drogę wybawienia i umożliwi odrodzenie świata. Jaskółka, dziecko starszej krwi, czyli Ciri, nie wytrzymał Geralt, albo dziecko Ciri. Jak i dlaczego? Avallac'h zdawałoby się nie dosłyszał. Jaskółka ze starszej krwi, powtórzył. Z jej krwi. Chodź i spójrz. Nawet spośród innych, niesamowicie wręcz realistycznych, uchwyconych w ruchu lub geście posągów, wskazywany przez Avallacha wyróżniał się. Biała, marmurowa elfka, półleżąca na płycie, sprawiała wrażenie, jak gdyby przebudzona, miała za chwilę usiąść i wstać. Była obrócona twarzą ku pustemu miejscu u jej boku, a uniesiona dłoń zdawała się dotykać tam czegoś niewidzialnego. Na twarzy elfki malował się wyraz spokoju i szczęścia. Długo trwało, zanim Avallach przerwał ciszę. To jest Lara Dorren Psiatal. Oczywiście to nie grób, lecz cenotaf. Dziwi cię pozycja posągu? No cóż, nie znalazł poparcia projekt, by wykuć w marmurze oboje legendarnych kochanków. Larę i Cregennana z Lod. Cregennan był człowiekiem. Byłoby świętokradztwem marnować amilski marmur na jego statuę. Byłoby bluźnierstwem stawiać statuę człowieka tutaj, w Tir na Bea Arain. A z drugiej strony jeszcze większą zbrodnią byłoby z premedytacją niszczyć pamięć o tym uczuciu. Sięgnięto więc po złoty środek. Cregennana formalnie tutaj nie ma. A jednak jest. W spojrzeniu i pozie Lary. Kochankowie są razem. Nic nie zdołało ich rozdzielić. Ani śmierć, ani niepamięć, ani nienawiść. Wiedźminowi zdawało się, że obojętny głos elfa zmienił się na moment, ale to chyba nie było możliwe. Avallach zbliżył się do posągu, ostrożnym, delikatnym ruchem pogładził marmurowe ramię. Potem odwrócił się, a na jego trójkątnej twarzy zjawił się znowu zwykły, lekko drwiący uśmiech.
Czy wiesz, Wiedźminie, co jest największym minusem długowieczności? Nie. Seks. Co? Dobrze słyszałeś. Seks. Po niecałych stu latach staje się nudny. Nie ma w nim już nic, co mogłoby fascynować i ekscytować, co miałoby podniecający urok nowości. Wszystko już było. A takim czy innym sposobem, ale było. I wtedy nagle przychodzi koniunkcja sfer i pojawiacie się tutaj wy, ludzie. Pojawiają się tu niedobitki ludzi, przybyłe z innego świata, z waszego dawnego świata, który udało wam się totalnie zniszczyć. Waszymi własnymi, wciąż owłosionymi rękami zniszczyć. Zaledwie pięć milionów lat po wykształceniu się jako gatunek. Jest was garstka. Średnią życia macie śmiesznie niską. Wasze przetrwanie zależy więc od tempa rozrodu. Wobec tego wyuzdana żądza nigdy was nie opuszcza. Seks rządzi wami totalnie. Jest to popęd silniejszy nawet niż instynkt samozachowawczy. Umrzeć? Czemu nie, jeśli wcześniej da się pochędożyć? Oto w niewielkim skrócie cała wasza filozofia. Geralt nie przerywał i nie komentował, choć ochotę miał wielką. Andrzej Sapkowski. Wieża Jaskółki, taśma dziesiąta, koniec ścieżki drugiej.